Pierwszy festiwal w Elblągu, na którym byłam, był pierwszym festiwalem Czy to jest kochanie? Zdumiała mnie wielkość festiwalu. Przyjechało dużo recytatorów, było dużo śpiewających, były teatry, było bardzo ważne jury, byli aktorzy, osoby sławne, dziennikarze. Ja byłam niezwykle początkującą recytatorką, był to mój drugi w życiu konkurs. Byłam onieśmielona ogromnie, przesłuchania odbywały się w teatrze. Cały Dom Kultury właściwie był zawładnięty przez festiwalowiczów, więc dla mnie ten ogrom przedsięwzięcia był zdumiewający. Zostałam laureatką. To mnie jeszcze bardziej zdumiało. Ale po przyjeździe do domu z ogromnym, wielkim, wspaniałym bukietem kwiatów, który otrzymałam na koncercie galowym, gdzie tylko byłam, opowiadałam, jaki to wspaniały konkurs jest w Elblągu. I moi znajomi, którzy jeździli na inne konkursy czy festiwale, też zaczęli tu przyjeżdżać. Ten festiwal nagle niespodziewanie zaczął być ważny w środowisku naszym recytatorskim. Osobną drogą ten festiwal zaczął istnieć w środowisku teatralnym, śpiewaczym, piosenkarskim. Przewijało się tutaj mnóstwo osób. Ja nie wyobrażałam sobie, zwykle festiwal na początku odbywał się w okolicy pierwszego dnia wiosny, żeby nie być tutaj w marcu. Przyjeżdżałam co roku, najpierw jako występująca, potem całkiem niespodziewanie dla mnie pewnego dnia okazało się, że nie dojechał ktoś, kto miał prowadzić festiwal i okazało się, że mam go prowadzić ja. Duże to było przeżycie. Poprowadziłam ten festiwal. Za rok organizatorzy zaprosili mnie, żeby już planowo poprowadzić. I tak jakoś moje drogi z Elblągiem się związały poprzez ten festiwal. Pracowałam w Elblągu przez 2 lata w Centrum Kultury Światowid. Organizowałam ten festiwal. Potem pojechałam zupełnie gdzie indziej, ale nie wyobrażałam sobie, żeby tu nie przyjechać i tak 15 lat. Wydawało mi się, że ja wciąż jeszcze jestem najmłodsza i wciąż mogę być recytatorką, a teraz recytatorzy do mnie mówią, proszę pani, ale ja tu wciąż jestem, wciąż się czuję jak uczestnik i wciąż czuję, że ten festiwal tak gdzieś jest też trochę taki mój, bo tu był jakiś tam początek mojej drogi takiej recytatorsko-artystycznej i to była chyba przez jakiś czas też największa impreza, jaką prowadziłam, więc sentyment mój do Elbląga i do tego festiwalu jest tak duży, że właściwie ze wzruszenia nie wiem, co powiedzieć.
Jest parę takich konkursów, na które jeżdżę, bo lubię. Są to ważne imprezy, nie tylko ze względu na to, kto przyjeżdża, ale jaka jest atmosfera. Jest to jeden z chyba w tej chwili już trzech, bo jeden się wykruszył, kiedyś było ich cztery, ogólnopolskich festiwali piosenki i recytacji, ale ogólnopolskich nie z nazwy, tylko ogólnopolskich, rzeczywiście ogólnopolskich. Nie znaczy to, że z sąsiedniej gminy przyjeżdżają, która jest w innym województwie, jest ogólnopolski. Tu rzeczywiście przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Jest się z jednej strony z kim zmierzyć, z drugiej strony kogo posłuchać. Pomijając już czysto towarzyskie spotkania, bo no miło spotykać ludzi, których spotyka się, nie wiem, 2, 3 razy w roku, a czasami raz. Jest to naprawdę świetna impreza i co jest ważne, jest dobrze zorganizowana. Ja tu przyjeżdżając nie martwię się o tym, czy nie wiem, to będzie załatwione, to będzie załatwione. Wiem, że będzie. Tyle.
Miałeś przecież być, autobus twój szedł. Wiem, jest już późno.
Po raz pierwszy poznałam tak wspaniałych ludzi, którzy też się interesują taką muzyką, szczególnie poezją. Wychodząc na scenę, nie byłam aż tak zdenerwowana, bo wiedziałam, że jurorzy, jak i publiczność zrozumie to, co do nich mówię. A nie na każdym festiwalu jest zrozumiany tekst i to, co mówi śpiewający.
Zbyt mało ciebie mam, kilka mądrych zdań.
Ale szum, ale tłum, czarna noc, biały rum, złote stosy pomarańczy.
Przyjemnie jest przyjechać na festiwal, na którym się nie jest uczestnikiem i nie ma tej rywalizacji i obserwuje się tych młodych ludzi, którzy mają jakąś tam nadzieję, nie wiem, na zwycięstwo, może na karierę. Przysłuchuję się też jako krytyk. Oceniam poziom wykonawców z roku na rok. Tym bardziej, że na takie festiwale jeżdżę i przysłuchuję się tym wykonawcom właśnie, czy jest jakiś rozwój, czy raczej jest gorzej. Wydaje mi się, że poprzez zbyt częste propagowanie muzyki anglojęzycznej w mediach zapomina się o tej piosence śpiewanej po polsku. W końcu jesteśmy Polakami. I w konsekwencji powoduje to, że coraz mniej jest ciekawych wokali Wokalistów, wokalistek, które śpiewałyby dobrze po polsku. Natomiast jest ogromnie dużo wokalistów i wokalistek śpiewających super po angielsku. Czasami mam wrażenie, że nie jestem w swoim kraju. I to jest bardzo zła droga. Nie chciałbym tutaj występować jako nacjonalista, ale w tej kwestii należałoby coś zrobić, żeby jednak kulturę tego naszego języka no jednak ją propagować. I fajnie, że taki festiwal jak w Elblągu, Festiwal Sztuki Słowa, recytuje się po polsku, śpiewa się po polsku. Czuć ten słowiański klimat i o to właśnie chodzi. I no ja tutaj sobie ogromnie cenię, nie tylko dlatego, że kiedyś tam udało mi się tutaj wygrać czy coś takiego, ale po prostu czuję, że ja jestem w stosownym miejscu, w którym się dba po prostu o polską kulturę.
Jeżeli przyjeżdżają tutaj ludzie, jeżeli chcą śpiewać wartościowe rzeczy, teatr jednego aktora, monodramy, przeróżne rzeczy, to znaczy, że jest to po prostu potrzebne, z pewnością. Myślę sobie, że ja jestem jedną z takich osób, która nie wyobraża sobie piosenki bez dobrego tekstu. Może być kiepska muza i to się da jeszcze nadrobić, ale bez tekstu to padaka. Tu język zmienia się, tak jak się zmienia wszystko w koło. Ważne tylko, żeby chyba nie promować grafomanii, tak? To jest tak, a to zawsze ta granica jest taka bardzo delikatna. Są cudownie, że to są prawdziwi fachowcy, którzy pilnują, stoją na straży.
Gdzieś w hotelowym korytarzu krótka chwila. Splecione ręce gdzieś na plaży, oczu błysk. Wysłany w biegu krótki list, stokrotka śniegu, dobra myśl, to wciąż za mało moje serce, żeby żyć.
To jest konfrontacja, manifestacja, pokazanie takiej prawdziwości. Te wszystkie show telewizyjne są absolutnie sterowane, absolutnie wyreżyserowane, napisane od A do Z, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, a tutaj ta publiczność, która przychodzi, ma szansę zobaczyć coś naprawdę takiego naturalnego, neutralnego, z serca, a nie ustawionego i zamanipulowanego przez te wszystkie media.
Tracisz wzrok, jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata w radości. Oto cały ty, nienazwany ty.
Chciałam tutaj po prostu pokazać swoim bliskim, swoim znajomym, po prostu pokazać to, czym się teraz zajmujemy jakby.
Zresztą każda podróż to jest dla nas nowe doświadczenie tak naprawdę. Ta duża lalka jest przewożona w pociągu, w autobusie ostatnio przewoziłyśmy łóżko, także przetrwała już naprawdę dużo i wzbudza podziw <laughs> wszystkich. Ostatnio zostałyśmy zapytane, czy to jest marzanna na przykład, bo akurat było po pierwszym dniu wiosny, także to jest po prostu takie jakieś... Chyba o to nam też chodzi w teatrze, żeby odkrywać jakieś takie nowe rzeczy, żeby doświadczać właśnie kontaktu z widzem w różnych sytuacjach, nie tylko jak wszystko mamy przygotowane idealnie, tylko chcemy też umieć znaleźć się w różnych warunkach po prostu.
Tak, ostatnie nasze 3 lata to była po prostu praca w szkole, praca w zamkniętych ścianach i praktycznie tylko jedyna możliwość konfrontacji z widzem to była konfrontacja z naszymi kolegami ze szkoły, którzy już nas znają i chciałyśmy pokazać efekt naszej 3-letniej pracy tutaj osobom, które nas nie znają, które nie mają styczności z tego rodzaju teatrem i jesteśmy ciekawe odbioru.
Poziom był dla mnie dość zaskakujący w kategorii recytacja i teatru jednego aktora, zaskakujący pozytywnie, bo było niewielu uczestników, co notujemy z pewnym smutkiem, ale tu naprawdę, jak w tych hasłach takich, których nie lubimy z minionej epoki, ilość przeszła w jakość. Było niewielu uczestników, natomiast o każdym z nich można rozmawiać. O niektórych no, ze wskazaniem czasem takich, żeby nie popełniali jakichś tam błędów, ale nie ma nikogo, kto byłby nieporozumieniem. A to się oczywiście zdarza przy różnych konkursach. Natomiast w piosence, o której nie śmiem się wypowiadać zbyt autorytatywnie, bo nie jestem specjalistą od piosenki, mam z nią do czynienia w szkole teatralnej, natomiast nie mogłabym tutaj zabierać głosu z taką pewną nauczycielską pewnością, jaką przejawiłam w poprzedniej ocenie. Myślę, że pan Jan tutaj Państwu opowie więcej na ten temat. Wydaje mi się, że było takie zróżnicowanie na dwie grupy. Pewna grupa wykonawców jeszcze ma przed sobą drogę i to są młodzi wykonawcy i z nich kilkoro będzie przez nas jakby tak zauważonych ku kształceniu dalszemu, ale jeszcze na dziś to nie można powiedzieć, że oni, prawda, są już jakoś tam do nagrodzenia czy zauważenia. Do zauważenia tak, ale jeszcze nie do nagrodzenia. I była potem grupa Ludzi, którzy prezentowali wysoki poziom wokalny, myślę, że tak. Ja natomiast jako człowiek, który uważa, że piosenka jest monologiem artystycznym, wypowiedzią artystyczną wzbogaconą o muzykę, chciałabym powiedzieć, że mam niedosyt osobowościowy, to znaczy oczekiwałabym wyraźniejszych interpretacji tych piosenek i takiego pewnej odrębności. Kilka osób tym się wykazało niewątpliwie. Myślę, że staraliśmy się bardzo je zauważyć. Wszystko się okaże przy werdykcie naszym, czy to się nam udało, ale no fajnie, lubię do was przyjeżdżać. Co to tam? I to żadnej kokieterii w tym nie ma. Naprawdę, lubię tu przyjeżdżać, bo tu się dzieją jakieś rzeczy i to jest dobrze.
W tym roku mieliśmy w Elblągu sporo młodych ludzi, bardzo interesujących, ale z całą pewnością jeszcze za wcześnie jest mówić o ich talencie. Oni mają właśnie duże możliwości, predyspozycje do tego, żeby kiedyś, kiedy się nauczą, powiedzieć coś własnego. Przestać udawać Niemena, przestać udawać jakiegoś innego mistrza, zacząć być sobą. Tutaj wybrane są dwie pozycje z tegorocznego konkursu elbląskiego. Pan Kowalewski, który jest bardzo biegłym muzykiem, śpiewa bardzo pewnie, natomiast jego wyobraźnia jeszcze jest nie do końca dla mnie jasna. Wykonuje świetnie utwory, które bardzo interesująco komponuje. Zobaczymy, co z tego wyniknie. To jest w każdym razie już ktoś w sensie wkładania czegoś więcej niż umiejętności tylko. Jestem bardzo zadowolony z tego typu właśnie szans na zobaczenie nowych ludzi, jak mam tę szansę w Elblągu. To nie jest jedyna szansa w Polsce. Ja akurat jestem takim zawodowym <laughs> kontrolerem jakości młodych talentów, czy tych ludzi o dobrej predyspozycji. Ale Elbląg jest ważnym punktem na tej mapie takich moich podróży i myślę, że to jest rzecz niesłychanie ważna i rzecz, za którą można pogratulować Elblążanom.
Jednego serca tak mu tak mało, jednego serca trzeba mi.
Musi mieć coś ciekawego do powiedzenia, nieść jakąś treść, odpowiednie przesłanie, tak żeby przez te, nie wiem, minutę, dwie, kiedy ja go mówię, mieć świadomość tego, że nie wyrywam człowiekowi czasu na daremno, który siedzi na publice i musi tego słuchać. Musi zaciekawić przede wszystkim mnie, żebym ja tę treść chciał przekazać później widzowi i móc dać mu do myślenia. Jest to jeden z najbardziej prestiżowych i na pewno najlepiej obsadzonych konkursów recytatorskich w Polsce, który jest takim faktycznym konkursem recytatorskim ogólnopolskim, to znaczy nie jest tak, że jest powiedzmy 15 przedstawicieli powiatu elbląskiego, no i powiedzmy 4 osoby z jakichś innych województw. Mamy tutaj ludzi naprawdę z rozmaitych miejscowości, z daleka, bardzo daleka i z daleka. No.
Nie jestem przecież pierwszym lepszym świrem. O wyzdrowieniu szybkim marzę, jak wyjdę, jeszcze wam pokażę. Tralala, tralala.
Jest taka miła atmosfera i znaczy drugi raz biorę tu udział, ale wzięłam jeszcze raz, bo po prostu bardzo mi się podobało w zeszłym roku. No i chciałabym po prostu jakoś sprawdzić siebie na pewno.
Tralala, nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna.
Substancja wybiórczo pobudzająca sferę uczuciowo-seksualną. Mechanizm działania różnorodny.
Jest to moje pierwsze spotkanie z monodramem, chociaż recytacją zajmuję się już od jakiegoś czasu. W Elblągu jestem po raz pierwszy, ale byłam z sałatką już na innych festiwalach, także tak porównując, w sumie tutaj chyba najlepiej mi się grało.
Hrabstwie nocne. I jeszcze pomyślałam, że gdybym była przynajmniej jakąś sławną pisarką.
Zawsze bardzo miło spędzam czas na festiwalu Czy to jest kochanie? Jestem tutaj już po raz trzeci, wcześniej z grupą teatralną Alterego. Później w zeszłym roku byłam w kategorii recytacja, w tym roku monodram.
Któraś z dziewczyn puści do mnie pod celą.
Kochasz teraz inne? O, ja rozumiem. Nie, nie mam żalu. Uwiodłeś je, tak samo jak mnie. Jesteś mężczyzną. Podoba mi się dlatego, że jest to jedyna impreza, na której, z tych, na których bywam, a bywam głównie na konkursach właśnie recytatorskich, jest to jedyna robiona z takim rozmachem. Więc robi wrażenie. Można wiele rzeczy zobaczyć, usłyszeć. Fajnie, fajnie, lubię się przejechać też pociągiem. Jestem ze Świdnika, czyli spod Lublina, więc cała noc jazdy, spotkanie ze znajomymi i duża, duża impreza.